Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiami, porzucił szczęście swoje. Przed niedzielą ubogami, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do odmówienia komplety. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia, Narodzenie Pańskie, uroczystość. Nie ma, właściwie mógłbym dzisiaj komplety nie odmawiać, bowiem będę uczestniczył w mszy o północy, czyli w pasterce. Niemniej chciałbym jednak, żebyśmy tę modlitwę wspólnie odmówili. Boże, wesprzyj ku pomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Dziękuję Ci. Tutaj taki krótki rachunek sumienia zróbmy. Podsumujmy dzień, czy udało nam się uniknąć grzechu, co zrobiliśmy dobrego, a za popełnione grzechy przeprośmy Boga. Dziękuję Ci, Boże, w Trójcy Świętej Jedyny za ten piękny i szczęśliwy dzień, który pozwoliłeś mi przeżyć i za wszystkie łaski, którymi mnie obdarzyłeś dzisiaj w całym moim życiu. Przepraszam Cię, Boże, za wszystkie moje grzechy, zaniedbania i niedoskonałości. Żałuję szczerze za wszystkie grzechy popełnione dzisiaj w całym moim życiu, które Ciebie, dobry Ojcze, obraziły i zraniły. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Jest wtorek, dwudziestego czwartego grudnia, Narodzenie Pańskie, uroczystość. Dzisiaj wieczerzę wigilijną spędziłem z synem. Rozmawialiśmy też w czasie tej wieczerzy przez różne środki komunikowania się z moją córką i z najbliższymi mi osobami. Dziękuję Bogu za tę spokojną w tym roku, bardzo spokojną, ten, ten duch pokoju, spokoju dominował nad Wigilią w moim życiu i w, i w życiu wszystkich moich bliskich. Za to, Jahwe, serdecznie Ci, z całego serca Ci dziękujemy, że tak mogliśmy ten wieczór wigilijny przeżyć. Hymn. Nim kres nadejdzie jasności, błagamy Stwórco Wszechświata, byś nas otaczał opieką i chronił w swojej dobroci. Niech serca, nawet uśpione, przez sen czuwają przy Tobie, a kiedy zbudzi je zorza, niech Ciebie wielbią z weselem, niech ciało zdrowiem się cieszy i duch gorliwość odnajdzie, a Ty swym światem przenikaj głębokie nocy ciemności. O spraw, Ojcze najlepszy, przez Syna Twego, Chrystusa, co z Tobą w duchu jedności króluje w blasku na wieki. Psalmodia, Psalm czwarty. Zmiłuj się nade mną, Panie, i wysłuchaj moją modlitwę. Dziękczynienie. Godnym podziwu uczynił Pan tego, który wskrzesił z martwych, święty Augustyn. Kiedy Cię wzywam, odpowiedź mi, Boże, który wymierzasz mi sprawiedliwość. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Jak długo będą ociężałe wasze serca, mężowie? Czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa? Wiedzcie, że godnym podziwu czyni Pan swego wiernego. Pan mnie wysłucha, gdy będę go wzywał. Zadrżyjcie, już nie grzeszcie. Rozważcie na swych łożach i zamilknijcie. Złóżcie należne ofiary i miejcie nadzieję w Panu. Wielu powiada, któż nam szczęście ukaże? Wznieś ponad nami, Panie, światłość Twego oblicza. Więcej wlałeś radości w moje serce niż w czasie obfitych plonów pszenicy i wina. Spokojnie zasypiam, kiedy się położę, bo tylko Ty jeden, Panie, pozwalasz mi żyć, żyć bezpiecznie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zmiłuj się nade mną, Panie, wysłuchaj moją modlitwę wśród nocy, błogosławcie Pana. Modlitwa wieczorna w świątyni. Chwalcie Boga naszego wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, mali i wielcy. Błogosławcie Pana wszyscy słudzy Pańscy. Psalm sto trzydziesty czwarty, wieczorna modlitwa w świątyni. Błogosławcie Pana wszyscy słudzy Pańscy, którzy przebywacie nocą w Jego domu. Wznoście wasze ręce ku miejscu świętemu i błogosławcie Pana. Niech Cię Pan błogosławi ze Syjonu, ten, który stworzył niebo i ziemię. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wśród nocy błogosławcie Pana. Czytanie. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana, Boga Twojego, z całego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Niech pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję. Wpoisz je Twoim synom. Będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. W ręce Twoje responsorium krótkie. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny. Powierzam ducha mojego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Pieśń Symeona. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Modlitwa. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, nawiedź ten dom i oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki. Niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Antyfona do Najświętszej Maryi Panny. Matko Odkupiciela, z niewiast najsławniejsza, gwiazdo morska, do nieba ścieżko najprościejsza, Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego, Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Racz podźwignąć, prosimy Cię, Lud upadający w grzechach swych uwikłany, powstać z grzechu pragnący, Tyś cudownie zrodziła światu Zbawiciela, Tyś sama wykarmiła Twego Stworzyciela. Panno przedtem i potem z świata podziwieniem uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem. Racz się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi, ratuj nas, opiekuj się sługami Twoimi. A teraz zapraszam do, do lektury Biblii. Dzisiaj Kościół rzymskokatolicki przewiduje czytanie z Ewangelii Świętego Łukasza. Otwórzcie proszę Biblię. Ewangelia według Świętego Łukasza, rozdział pierwszy, werszy od sześćdziesiątego siódmego do siedemdziesiątego dziewiątego. Mhm. Wers, rozdział pierwszy. Tak. Już otwieramy. Od sześćdziesiątego siódmego do siedemdziesiątego dziewiątego. Jesteśmy gotowi? Tak. Alleluja, alleluja, alleluja. Wschodzie, blasku światła wiecznego i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć siedzących w ciemnościach i mroku. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza.
Ojciec Zachariasz został napełniony Duchem Świętym i przemówił z natchnienia. Niech będzie uwielbiony Pan Bóg Izraela, albowiem spojrzał na swój lud i odkupił go i zesłał Zbawiciela z domu swojego sługi Dawida. Jak przez usta świętych proroków powiedział od wieków, że wybawi nas od nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą. Że okaże miłosierdzie pragnącym praojcom naszym i będzie pamiętał o swoim świętym przymierzu, o przysiędze, którą złożył naszemu ojcu Abrahamowi i sprawi, że uwolnieni z ręki nieprzyjaciół służyć mu będziemy bez lęku, świętości i sprawiedliwości przed nim przez wszystkie dni nasze. A ty, synku, będziesz nazwany prorokiem Najwyższego, albowiem pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Dasz jego ludowi poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Przez wielkie miłosierdzie naszego Boga, dzięki któremu spojrzy na nas z wysoka wschodzące słońce, aby oświecać pogrążonych w ciemności i cieniu śmierci i skierować nasze kroki na drogę pokoju. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Tak. Moi drodzy, wczytajmy się teraz w te Słowa Boże. Zobaczmy, co nam ewangelista zechciał, zechciał przekazać w tej, w tej ostatniej Ewangelii mszalnej liturgii Adwentu. To jest podsumowanie trzech tygodni naszego, naszego oczekiwania na uroczyste wspomnienie narodzin Pana Jezusa. Pragniemy obchodzić to Boże Narodzenie w atmosferze pokoju i radości, w kręgu naszych rodzin, blisko wszystkich, których kochamy.
Nie zawsze się tak udaje, jednak bardzo tego pragniemy, a nawet jeśli nie możemy zasiąść do wspólnego stołu, to przecież istnieją nowoczesne środki komunikowania się, które pozwalają nie tylko siebie usłyszeć, ale i nawet zobaczyć. Taki obraz świąt wytworzyła nasza kultura, kiedy jeszcze wiara w Boga, który stał się człowiekiem, była fundamentem. Na szczęście ta tradycja cały czas jest podtrzymywana, chociaż wiemy, że nie wszyscy Polacy, nie wszyscy katolicy ją podtrzymują. Niektórzy uciekają od rodziny w te dni, wyjeżdżając w góry czy na, na zagranicę do ciepłych krajów. Ale jednak większość z nas tę tradycję kultywuje, podtrzymuje i cieszy się nią. Dla wielu osób, mimo że dla wielu osób radość Bożego Narodzenia nie opiera się na prawdzie wiary, która stworzyła te święta. Cieszmy się, cieszymy się czasami, bo tak wypada, taka jest tradycja, żeby w tym dniu świętować. No i społeczeństwo ją respektuje, część gospodarki wykorzystuje, państwo wspiera, dając dwa, a nawet w przyszłości może trzy dni wolne od pracy. Czasami jednak przychodzi rozczarowanie. Miało być tak radośnie, spotkaliśmy się w rodzinnym gronie, zjedliśmy dobrą kolację, następnego dnia dobry obiad, czy raczej wielogodzinny posiłek trwający od południa do wieczoru. Obdarowaliśmy siebie prezentami. Nasze domy, ulice są świątecznie udekorowane, wszędzie słychać uspokajającą muzykę kolęd czy piosenek świątecznych. Nawet politycy przez dwa dni mniej się kłócą, a media mniej atakują nas przemocą i skandalami. Jednak nawet jeśli nie doszło do jakiejś rodzinnej awantury czy innej przykrości, często mamy takie uczucie, poczucie niedosytu. Święta, święta, no i po świętach. Dzisiejsza przedświąteczna Ewangelia daje nam odpowiedź, a właściwie podpowiada nam, jak naprawdę powinniśmy przeżyć Boże Narodzenie prawdziwie radośnie. Opowiada o radości Zachariasza, który wyśpiewuje przy okazji narodzin swego syna.
Archanioł zapowiedział mu, będzie to dla ciebie radość i wesele. Nie musiał zapowiadać, jest naturalne, że rodzice cieszą się z narodzin dziecka, szczególnie gdy czekali na nie przez dziesięciolecia. Jednak Archanioł wskazał, że przyczyną radości będzie dla Zachariasza misja jego syna. Szczęśliwy ojciec już wie, po wizycie Maryi, że Mesjasz jest na świecie, że dzieło zbawienia się właśnie rozpoczęło. Od tego momentu zaczyna swoją pieśń dziękczynną. Lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą domy swego sługi Dawida. <coughs> Zachariasz nie mówi tu o swoim synu, ale o Panu Jezusie, który jest jeszcze w łonie swojej matki. Wyobraźmy sobie ojca, który w dniu narodzin swojego syna z radością informuje znajomych, że bratanica jego żony spodziewa się dziecka, a potem dodaje, mnie też urodził się synek. Już widzi, widzimy minę żony i matki tego dziecka. Jednak Elżbieta nic nie powiedziała swojemu mężowi, bo sama postąpiła podobnie, oddając cześć dzieciątku w łonie Maryi. Zachariasz i Elżbieta cieszą się bardzo z narodzin swojego dziecka, jednak widzą to wydarzenie jako część wielkiego, większego planu, Bożego planu zbawienia. Dlatego umieją się nim radować. Uczą nas, jak cieszyć się z dobrych rzeczy, które nam się w życiu przydarzają. Stają się one prawdziwie i trwale dobre, jeśli ujrzymy za nimi miłość Boga, który jest fundamentem wszelkiego dobra. Wszystko, co dobre w świętach Bożego Narodzenia, ma źródło w samym wydarzeniu, które wspominamy. Jahwe nas tak kocha, że Bóg stał się człowiekiem. Rodzinna atmosfera, kolendy, prezenty, dekoracje, smaczne jedzenie. To wszystko jest wtórne wobec tej prawdy najważniejszej. Dlatego w centrum naszego świętowania jest msza. W nocy czy w dzień, w której za każdym razem cieszymy się obecnością Boga, który stał się człowiekiem. Moi drodzy, życzę wam, życzę wam radosnego świętowania. Tak? Życzę wam radosnego świętowania. No i na koniec posłuchajmy jeszcze tym razem kolendy. Odłożymy Biblię na swoje miejsce.
Mm-hmm. Tak, tak. Reklama. Mhm. Poczekajcie, niech przeleci reklama.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki.
Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, w który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. W który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła.
Chrońmy nasze, nasze dzieci. Chrońmy to dzieciątko, które się narodziło. Wiernie mu służmy. Radosnego świętowania, prawdziwej radości z narodzin Pana naszego Jezusa Chrystusa. Szczęść Boże.